Witam was już w czwartej części z naszej ukochanej gry Sąsiedzi Powrót z Piekła. Widzimy się ponownie w tej grze, żeby ponownie dopiec sąsiadowi. No i zanim zaczniemy, chciałbym, żebyście zasubskrybowali, zostawili łapkę w górę i komentarz. A my lecimy z grą. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że przed odcinkami dobiłem ten jeden. Kiedy słuchawki mi się psują, chwila. No to jak mówiłem, dobiłem tego jednego kachanka. No i dzisiaj kończymy sezon. To poziom ósmy. Zrób to sam. Sąsiad jest mistrzem majsterkowania. W każdym razie on sam tak uważa. Przeróbka tutaj, dziurka tam. Przy okazji trzeba jeszcze zajrzeć do kaloryfera. I rury odpływowej. I gdyby to było takie proste, nie wiedzieć czemu sąsiad ma dziś wyjątkowego pecha. Czyżby Woody miał z tym coś wspólnego? Rozpoczynamy. Od razu widać. Sporo rzeczy do... O, będzie tu zaglądał też. A jest na górze, to my sobie zejdziemy na dół. Tutaj zawór jest. Tutaj pompa ciepła. A sobie od razu zakręcimy wszystko. Tutaj możemy coś... On tu idzie, on tu idzie. Jest ta muzyka ciągle z tego. Co tu jeszcze jest? Drabina, szlifiarka. A, bo to jest zawór wodny. I teraz jak pójdzie do kaloryfera, to ja mogę go odkręcić. Co oczywiście zrobimy. A nie, on już jest. O nie, on tu biegnie. A, bo to był ten. On dalej jest nagrzany jak...
A jak on tu będzie biegł, to ja zakręcę ten. Odkręcę tamten zawór. O ten. Dobra, czyli zmarnowaliśmy kulki, już nie zrobimy kula. A nie. No i on tu już idzie, no. Poślizgnij się. Poślizgnij się, kiedy będziesz do mnie iść. Nie, poślizgnij się. A nie, bo jak on będzie wahać, to się poślizgnie. A? Główka pracuje. O, mamy kabelek. A. Trzeba znaleźć jakiś zapasowy... A nie, mamy metalowy klips. No dobra. To poradzimy sąsiada prądem. Nie ma tu. Gdzie trzeba użyć odciętego kabla. Solidne obcęgi. Coś zepsuć chyba. Trzeba. Tak patrzę, ale nie wiem co. A. On tam też na dole będzie szpechał. Zobaczmy, to z tym, to z tym, o, to z tym. Co my zrobiliśmy? Nie mam pojęcia. Co tu jeszcze jest? Tu możemy co zajrzeć. Ui! Blisko było.
Zastanawiam się, czy jeszcze można zarobić. Podręcznik to tu? Jeszcze odcięty kabel. Niech zbuduje nam tu ładną... Nie? O, dziwne. Myślałem, że to tak jak z podręcznikiem do jogi. Nie? Podręcznik tu przecież, nie? Kiedy znowu mi się słuchawki przyjął. Nie wiem, mi się wydaje, że książka to tylko tu pasuje. No. I brakuje tylko kabla. Tutaj? Nie. No to też nie będzie miało sensu. Tutaj. Tu jeszcze coś mogłem złapać. A, uszczelnienie. I teraz się pochodzi. No dobra, to dalej tutaj 1, 2, brakuje trzeciego. Krzesło elektryczne. Tutaj zebrałem? Tak. A! Zapomniałem, że tutaj też... A nie, tu nie możemy nic wyjąć. A, tu jeszcze jest jedno, to mamy wszystko. Wyleciałem. To możemy odpalić Sąsiad TV. A ja naprawię słuchawki w tym czasie. Okej, on chyba już nie wróci. Bo już nie wróci już tu.
Mhm. No dobra. To możemy wyjść. Zachowię to kiedyś. A i tak dobrze. Noc myśliwego. Następny poziom się tak nazywa. Sąsiad jest wielkim miłośnikiem łowiectwa. Zdobył już wiele nagród za upolowanie zwierzęta. No i oczywiście jest z tych trofeów bardzo dumny. Czyści je i poleruje. Ćmiąc... Przy tym fajkę. Ćmiąc? Nieważne. I słuchając łowieckich pieśni. Ach, stare dobre czasy. Przyszłość rysuje się jednak w ciemnych barwach. Woody wkracza do akcji. Rozpoczynamy. Ale co jest? Czarna pasta i kulki. I klej. Zaryzykuj i spróbuj poruszyć tym obiektem. Postaraj się utrzymać ikonę na czelu, albo będziesz miał kłopoty. O co chodzi? A, oto. Okej. Na środku. No dobra. Zostawmy tu kulki dla sąsiada. Co tu jeszcze jest? Pies jest... On tu idzie, okej. On idzie na fotel. Gramofon tu odpalił. Okej, w tym pudełku jest jego fajka. Oj, oj, on tu idzie. No i przechodź grubasie, już mi stąd.
Nie ma tego pudełka już. Tu, play, mysz, nie. To, play, to, nie. To, play, to, mysz, play, pasta, o, pasta. No i oczywiście kabel, standardzik. Tylko gdzie się podziały jajko w mikrofali? Albo makrel do obrazu. O, solidny korek. Zacznę zakorkować. Tutaj jego jest e-hook. Jak on pójdzie po pastę, to ja szybko przemknę się na górę. No i się udało. Daliśmy do pasty coś specjalnego. O kurde. Głupi kinder. To tu mamy nabój do strzelby i balon. Play tutaj? No. No i my do jego medali pewnie. Jeszcze do jego łuku chcę dojść, żebym nadmuchał tego balona tym rogiem.
Coś jego fajku jeszcze by się przydało, no. To jest jeszcze z kolekcji płyt. Mamy tylko dwa taranki. 3. Tutaj 4, 5. 4, 5, 6. Brakuje 3. Okej, tak możemy zawołać tego psa. A, tu jeszcze coś możemy. Sobie zablokujemy karabin. Wsadzimy do niego naboje. Jeszcze tu możemy coś zabrać? Nie. Tu możemy coś zabrać? Tak. Wóz. To pewnie do jego kolekcji płyt. Nie? Tutaj? Nie? Do fotelu? Nie mam pojęcia, co z tym woździem. Dobra, do zobaczenia, jak się coś dowiem. Okej, nie pytajcie się skąd, ale wiem, coś trzeba zrobić. Dobra, idealnie.
Trzeba tu wejść. Zabrać stąd proch strzelniczy. Poczekać. Aż... No i oczywiście głupi kundel. Ten poziom trwa już 10 minut, jak chcę go już skończyć. Po prostu jak już cały, widzimy, że jak całe cierpli już przejdzie. Ale oczywiście głupiego sąsiada nie przegapimy, nie? A, przyspieszmy to trochę. No, przyszedł na górę w zawrotnym tempie. Co się tak gapisz?
No. Już odkładaj. Idź po fajkę. A my sobie przejdziemy do kuchni i poczekamy, aż wszystko tu zarobisz. Tutaj jajecznik. Tu proch strzelniczy. I możemy iść do szafy i pooglądać. Dostało się. Udało się po 14 minutach. Ale się udało. Do następnego poziomu. Następny jest taki łatwiejszy, bo wszyscy na podkład, cztery pechanki tylko. Aby odpocząć wreszcie od sztuczek Woody'ego, sąsiad wyrusza w podróż dookoła świata. Nie spodziewa się, że na pokładzie statku jest już Woody, któremu towarzyszy pseudo-Byszka Kamera. W tym odcinku nauczysz się kierować Woodym i uprzykrzać życie sąsiadowi z piekła rodem. Miłej zabawy. No, dziękuję.
Tutaj mamy coś. O. Tutaj, żeby odblokować. Krzyżowy klucz francuski. A, bo tu są tylko dwa pokoje. Nie, to też się liczy jako pokój, okej. Że jednak cztery. No, przepraszam. Czyli że on idzie lewo, prawo, lewo, prawo. O, mydełko. Chyba wiem, co zrobić. Tutaj. I tutaj na wodzie. Żeby wywrócić kubakicz. Tylko ja się boję, że on jak spadnie, to jak z okna, czyli że wyjdzie tymi głównymi drzwiami. Więc poczekamy. Podwójny tak. No właśnie. Oj. Załamał się. No, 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 jak on już przejdzie? Ja przyjdę tu z krzyżowykiem do drewna. Ja już wcześniej to wykminiłem, tylko wam nie powiedziałem, że... Bo on zakłada tu czapkę. I czy jakoś by się dało zupę do tych ciastek, zupę do tej czapki wziąć? Hopla, no! Wypadła. Ciekawe, wygląda na to, że inne postacie dają nowe możliwości w dokuczaniu sąsiadowi. Trochę się wkurzył, bo miał od nas odpocząć. No i ostatni pachang do chochla, zupa i do czapki.
<laughs> No. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się spodobał. A ja się z wami żegnam. Cześć, pa i czołem.